Hej, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was troszeczkę innym filmikiem, bo nie dotyczy on rysowania, ale delikatnie może się z tym łączyć. A będę mówiła o czymś, co ostatnio stało się dość popularne w Polsce, co mnie bardzo cieszy, a mianowicie o bullet journalu lub w skrócie BuJo. Ja swój bullet journal prowadzę od początku tego roku. Wspominałam o nim już w jednym z filmików kilka miesięcy temu, czasem też wstawiałam zdjęcia na Instagrama. Ale czym tak właściwie jest bullet journal? Więc najprościej mówiąc, jest to zeszyt lub notes, który łączy w sobie kalendarz albo planer, dziennik i zbiór list rzeczy do zrobienia. Ale co najważniejsze, nic Was w nim nie ogranicza. Jest to pusty notes, który uzupełniacie sami tak jak chcecie, przeznaczacie tyle miejsca, ile chcecie na daną rzecz. Nie ma tak jak w kalendarzach zwykłych, że tego miejsca jest albo za dużo, albo za mało. I przede wszystkim możecie dekorować jak chcecie, każda strona może wyglądać tak samo, możecie bardziej go ozdabiać, możecie go prowadzić bardziej minimalistycznie. Wszystko zależy od Was. Jeśli zdecydujecie się na prowadzenie bullet journala, to pierwszą rzeczą, na jaką powinniście zwrócić uwagę, jest zeszyt, w którym chcecie go prowadzić. Oczywiście jeśli dopiero zaczynacie, to najlepiej jest użyć jakiegoś zwykłego zeszytu, żeby nie wydawać więcej pieniędzy na jakiś bardziej porządny notes. Ten mój jest z Lidla, kosztował około 10 zł. W twardej okładce jest dość gruby. Jest na gumkę. Ma tutaj gumkę na długopis. Z tyłu ma też kieszonkę na jakieś tam notatki. Ja trzymam w tym jakieś naklejki i tak dalej. Miał jeszcze wstążkę do zaznaczania stron, ale ja ją ucinam, bo ona zawsze mi się gdzieś pałęta. I mój zeszyt jest też pusty. Nie jest to ani kratka, ani linia, bo linii nie lubię. Kratkę uważałam, że będzie zbyt nachalna i zbyt widoczna. Zeszyty w kropki były wtedy, kiedy zaczynałam, zbyt niedostępne i jedynymi takimi najpopularniejszymi zeszytami, które można było znaleźć, był albo Moleskine, albo Leuchtturm, o ile dobrze to wymawiam, ale w razie czego napiszę wam <laughs> gdzieś tutaj na ekranie. Więc zdecydowałam, że będzie to po prostu pusty zeszyt. I początkowo też obawiałam się, że będzie mi się trochę krzywo pisać. Więc fajną rzeczą do zaopatrzenia się jest coś takiego. To się nazywa ryga albo liniuszek. Z jednej strony ma kratkę, z drugiej strony ma linię. One pomagają, bo można je podłożyć pod stronę I widzimy kratkę. Szczególnie jeśli chcemy rysować jakieś tabelki, czego jest u mnie sporo, więc bardzo mi się to przydaje. I może teraz pokażę Wam, jak prowadzę mój bullet journal. Może czymś się zainspirujecie. Starałam się uzupełniać go różnymi stylami, żeby sprawdzić, co mi się bardziej spodoba. Więc zaczynajmy. Pierwsza strona to oczywiście dane kontaktowe w razie gdybym mój bullet journal zgubiła, co mam nadzieję się nie stanie. Dalej jest rysunek, a to dlatego, że ten zeszyt kupiłam z myślą o tym, że będzie on szkicownikiem. To jest pierwsza strona taka tytułowa. Dalej na początku każdego bullet journala jest indeks. Ja swój podzieliłam na ten dotyczący kalendarza i ten dotyczący list, notatek i jakichś tam rysunków pojedynczych. Indeks to nic innego jak zwykły spis treści. I o ile ta część indeksu mi się bardzo przydała, a to ta, już nie mówiąc o tym, że jest zbyt różowa i po prostu mi się nie podoba, to też kompletnie nie była dla mnie przydatna i prawdopodobnie w kolejnym już z niej zrezygnuję. A tutaj jest koperta, w której trzymam klucz. Klucz to jest coś jak legenda, czyli w jaki sposób będziemy zaznaczać niektóre rzeczy. Koperta jest też fajnym rozwiązaniem, jeśli nie macie, tak jak ja, na końcu koperty. Można sobie taką zwykłą kopertę przykleić tutaj. Ja tak robiłam przy kalendarzach, które też Wam już pokazywałam w filmie. Dalej mamy kalendarz na cały rok. Kalendarz w wersji tabelarycznej, który jest nazywany w bullet journalu kalendeksem. Ja zrobiłam tak, że wygląd ten całomiesięczny dla każdego miesiąca mam na samym początku, a jak to się skończy, dopiero zaczynają się tygodniówki. Tak samo wygląd całego miesiąca mam w formie takiej, jak zazwyczaj jest w planerach i przy nim też zostanę, bo jest dla mnie bardziej wygodny. Po tej stronie zapisuję sobie jakieś ważne daty, rzeczy do zrobienia w tym miesiącu, jakieś tam notatki dotyczące YouTube'a i budżetu, ale przeniosłam to na jedną stronę w środku, także wszystko mieć w jednym miejscu.
Też starałam się, żeby każdy miesiąc wyglądał troszeczkę inaczej. Jak widzicie, też każdy miesiąc ma naklejony na rogu taśmę washi albo inną ozdobną taśmę, która odpowiada kolorystycznie do danego miesiąca, dlatego że dalej w ten sam sposób zaznaczam tutaj, gdzie te poszczególne miesiące są. W lutym też doszły mi odkrycia. Mój plan zajęć z tamtego semestru. Coś, co nazywa się Habit Tracker. Jest to tabelka, w której z jednej strony wpisujemy wszystkie dni miesiąca, z drugiej strony czynności i jeśli daną czynność zrobimy danego dnia, to zamalowujemy kwadracik. Działa to na zasadzie tablicy motywacyjnej. Wiadomo, im więcej zamalowanych kwadracików, tym my jesteśmy szczęśliwsi i zbieramy nowe nawyki. Chociaż u mnie też nie jest tak to do końca, bo niektóre z tych rzeczy faktycznie są nawykami, które chcę sobie wyrobić, a niektóre są w formie informacyjnej, na przykład w którym dniu oglądałam serial albo w którym dniu czytałam książki, no to raczej nie jest to nawyk. Dalej mam jakieś testowanie bardziej ozdobnego pisma i moje tygodniówki. Jako że stwierdziłam na początku, że będę robić jeden tydzień na całą stronę w ten sposób, a że styczeń zaczynał się od piątku, więc tu są tylko te 3 dni. Dalej też chciałam uzupełniać jakimiś bazgrołkami. Też chciałam, żeby każdy miesiąc wyglądał trochę inaczej, dlatego tutaj rysowałam flagi na każdy dzień. Z kolei na luty już to były strzałki z liczbą. Tutaj też habit tracker troszeczkę się rozrósł.
Tutaj moje wyzwanie przeczytania 50 książek w 2016 roku. Nie wiem, czy mi wyjdzie, bo zbliża się już listopad, a jestem dopiero w połowie. Tym bardziej, że teraz nie bardzo mam na oku jakieś tytuły ciekawe do przeczytania. Dalej mamy marzec. Dalej anime i seriale, które oglądam, na jakim odcinku aktualnie skończyłam i tak dalej. I o ile przy serialach to całkiem się przydaje, to przy animach już niekoniecznie, bo mam MyAnimeList i tam zapisuję, co oglądam aktualnie, co już obejrzałam. Tam wystawiam też oceny, więc jeśli chcecie, to możecie mnie zaprosić do znajomych. Też możecie polecać mi jakieś fajne anime. Link zawsze macie do mojej anime listy w opisie pod każdym filmem, więc tam też Was serdecznie zapraszam. A tutaj moje przygotowanie do filmu z porównaniem markerów. Tutaj strona na jakieś bazgrołki. Rysunek z Fairy Tail, który też widzieliście na Instagramie. I opening 22, tak, 22. Tutaj jest w wersji japońskiej, z drugiej strony jest po polsku. Ponieważ to było malowane markerami, markery przebijają, więc wystarczyło, że z drugiej strony po prostu dorysuję kontur i ten sam rysunek jest po obu stronach. W kwietniu stwierdziłam, że już nie chcę mieć jednego tygodnia na jednej stronie, tylko cały tydzień na dwóch stronach. Dodałam też pogodę. Coś jeszcze? A, i oddzieliłam rzeczy do zrobienia każdego dnia od tego, co się działo w danym dniu. Dalej jest lista pomysłów na listy, <laughs> która powstała po przeczytaniu książki Sztuka planowania. Ale nadal się zastanawiam, czy robić coś takiego, czy po prostu mi się chce, <laughs> bo to też pewnie zajmie trochę. Tutaj też fajny motyw na wklejanie biletów. Tutaj jest coś, o czym mówiłam wcześniej, czyli strona, w której zapisuję moje przychody i wydatki. I robię to tak, że w każdym miesiącu mam wydzieloną kategorię i u mnie są to bilety, jedzenie, rzeczy plastyczne albo podchodzące pod hobby. I w to też wliczam książki.
Ubrania i kosmetyki, technologia, które wliczam też do ładowania telefonu albo gry. I inne, czyli na przykład wizyty u lekarza, a jakieś, nie wiem, kupienie jakiegoś mebla czy ozdoby do domu. Mam z tyłu w kieszonce kartkę podzieloną właśnie na te kategorie, gdzie wpisuję daty, kiedy coś kupiłam, gdzie kupiłam, mniej więcej co kupiłam i ile to kosztowało. Po każdym miesiącu to podliczam każdą kategorię, wpisuję tutaj, ile na co wydałam. Znowu to podliczam, dopisuję jeszcze skąd i co zarobiłam i zapisuję tutaj, czy jestem w danym miesiącu na plus czy na minus. Ta metoda też nie jest jeszcze do końca dopracowana, ale póki co mi się sprawdza i widzę, że jeśli danego miesiąca wydałam więcej pieniążków na rzeczy plastyczne czy tam na ubrania, to wiem, że w kolejnym mogę sobie niektóre rzeczy odpuścić. Tą stronę widzieliście na Instagramie. W maju też zmieniłam troszeczkę układ, bo wcześniej wpisywałam wszystko bardziej poziomo, teraz robiłam takie tabelki bardziej pionowe. Dalej czerwiec. Czerwiec to oczywiście miesiąc truskawek, więc naklejki z truskawkami i też kolorystyka taka czerwono-zielona. I też pojawia się tutaj coś takiego jak oś czasu, czyli 24 kratki na 24 godziny. I polega to na tym, że zaznaczamy tam, w których godzinach na przykład spaliśmy, byliśmy poza domem, coś robiliśmy konkretnego. W zależności co chcecie tam zaznaczać, to to zaznaczacie. Ja tutaj popełniłam mały błąd, bo porysowałam kreski po każdej godzinie i później nie bardzo miałam gdzie wpisywać te godziny. Więc już w następnym tygodniu zamiast kresek wpisywałam godziny i malowałam kwadracik od jednej do drugiej. W czerwcu też spróbowałam pierwszy raz wziąć udział w wyzwaniu instagramowym, rysunkowym, polegającym na tym, że przed danym miesiącem dostajemy listę haseł na każdy dzień i na dane hasło danego dnia rysujemy dany rysunek, jak na przykład grill, burger, klapki i tak dalej. Lipiec. Nadal miałam tutaj tą oś czasu. Dalej wyzwanie na lipiec rysunkowe pod hasłem oceanu.
No i też nie do końca jest dokończone, parę rysunków jest po prostu zrobionych ołówkiem, a parę w ogóle nie. A i tak się cieszę, że zaczęłam go robić, no bo pierwszy raz rysowałam wieloryba, pierwszy raz rysowałam rekina czy orkę. I oczywiście lipiec to był miesiąc, kiedy królowały Pokemony. <laughs> Więc tak, moja lista Pokemonów złapanych. A dalej jest sierpień, to też widzieliście na Instagramie. A tutaj też po raz kolejny zmieniłam wygląd. Zrobiłam mniejsze kwadraciki na każdy dzień i rzeczy do zrobienia przeniosłam do oddzielnego okienka i ewentualnie w danym dniu zapisywałam, że właśnie to robiłam. A tutaj chciałam narysować wszystkie Pokemony, bo wiadomo, po samej nazwie nie każde się pamięta. Ale też już pod koniec sierpnia te Pokemony stawały się coraz bardziej nudne, nic się nie zmieniało, więc przestałam to robić i w sumie nie wiem, czy to dokończę, ale postaram się, bo też nie lubię zostawiać takich niedokończonych rzeczy. Moja lista rzeczy do spakowania na wyjazd. Taka strona z wyjazdem, która jeszcze nie jest dokończona, bo chcę tu wkleić parę zdjęć. I wrzesień. Więc taki wygląd miałam tylko przez te 2 tygodnie. Dalej spróbowałam czegoś takiego, czyli nadal jest to pionowy wygląd, ale ma w sobie też oś czasu, tylko że podzieloną na pół po 12 godzin. I to już bardziej mi się podobało. I taki wygląd został nawet przez cały październik. A tutaj pod koniec września zaczął się remont mojego pokoju. I październik. Nowy semestr, więc nowy plan zajęć, który jeszcze nie jest tutaj dokończony. Październik to oczywiście Inktober. Kolejne wyzwanie z grupy Kochamy Pismo Ręczne dotyczące nauki pisania czcionką print, która wygląda mniej więcej tak. I dalej tygodniówka. I tutaj nadal zostałam właśnie przy tym wyglądzie, tylko tą oś czasu przełożyłam na dół. I dalej listopad. Ale to zaraz zobaczycie, jak on powstawał w przyspieszonym tempie.
I to już wszystko w tym filmiku. Jeśli Wam się podobał, to pamiętajcie o lajku. A jeśli macie jakieś pytania dotyczące bullet journala, piszcie oczywiście w komentarzach. W ogóle dajcie znać, czy taki filmik Wam się podobał i czy chcecie więcej filmów o tym, jak ozdabiam bullet journal i o tym, czym go ozdabiam oraz jak go prowadzę, bo mam parę pomysłów. Więc subskrybujcie po więcej. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!
Paradise, you don't, no, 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 you.